Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Dzisiaj opowiem o trzech wydarzeniach tutaj w Niemczech, które w listopadzie 2022 roku zdominowały absolutnie tutejsze media i tutejszą ludność, w tym mnie. Przede wszystkim rząd postanowił zastąpić zasiłek Hartz IV Bürgergeld, czyli dochodem obywatelskim. Dochód obywatelski będzie wypłacany od 1 stycznia 2023 roku. Po drugie, mamy tutaj Klimachaoten, czyli klima aktywistów, którzy blokują wszystko, co się da i nie wiadomo, co z nimi zrobić. A ponadto mieliśmy dwu, a nawet trzytygodniowy spektakl medialny o tym, jak zaprezentować swoją solidarność z ludźmi LGBT na Mistrzostwach Świata w kraju islamskim, czyli w Katarze. O tym dzisiaj. Listek Elf ze Stuttgartu, zapraszam. A więc, moi drodzy, mamy tutaj w Niemczech dwa zasiłki dla bezrobotnych. Jeden zasiłek dla bezrobotnych to jest taki normalny zasiłek jak w Polsce, że ktoś pracuje na etacie rok, 2, 5, 10, 15 lat i z jakiegoś powodu traci tą pracę. W związku z czym państwo, żeby pomóc mu przeżyć te trudne chwile bez pracy, wypłaca mu zasiłek. Ten zasiłek jest w wysokości około 80% ostatniej pensji i tak naprawdę można go dostać na jeden rok. Ludzie starsi, powyżej 50 mogą go dostać na maksimum 2 lata. W tej kwestii nic się nie zmienia, zmienia się natomiast w drugim zasiłku dla bezrobotnych, tak zwanym Hartz IV. To jest zasiłek dla bezrobotnych, który jest wypłacany ludziom, którzy tak naprawdę nie chcą pracować albo nie mogą z jakiegoś powodu pracować. Także nie jest on uwarunkowany tym, że wcześniej ktokolwiek gdziekolwiek pracował. Ten zasiłek Hartz IV zostanie od 1 stycznia 2023 roku przemianowany na tak zwane Bürgergeld, czyli dochód obywatelski. Nie jest to oczywiście dochód gwarantowany, ponieważ nie ma gwarancji, że się go dostanie, ponieważ jakieś tam warunki trzeba spełnić, żeby go dostać, ale dostać jest go stosunkowo łatwo. Każdy, kto od 1 stycznia dostanie Bürgergeld, dostanie mniej więcej 500 euro gotówki do ręki i państwo zapłaci mu za wydatki na mieszkanie. Czyli za wynajem mieszkania, bo tutaj w Niemczech najczęściej wynajmujemy mieszkania, ale jeśli ktoś mieszkanie zdążył sobie już kupić albo wziąć na raty, to państwo zapłaci również raty kredytu. Praktycznie jedynym kosztem własnego utrzymania, który musisz ponieść, jest opłata za prąd, bo za prąd urząd nie zapłaci. Także mieszkanie masz zapłacone, 500 euro miesięcznie na jedzenie, no i z tego musisz tak naprawdę zapłacić prąd.
Czy 500 euro to dużo w warunkach niemieckich? Nie, to nie jest dużo, ale niewątpliwie wystarczy na jedzenie na cały miesiąc. Ale mimo że nazywa się obywatelski, wcale nie trzeba być obywatelem, nie trzeba mieć paszportu niemieckiego, żeby ten zasiłek, czy też dochód gwarantowany, dochód obywatelski otrzymać. Według statystyk tylko 50% otrzymujących zasiłek Hartz IV w tej chwili, co się przeniesie w styczniu na dochód obywatelski, jest obywatelami Niemiec. Cała reszta to obcokrajowcy, którzy tutaj mieszkają na stałe. Pomiędzy koalicją rządzącą, koalicją Ampel, a będącą w opozycji partią CDU, partią pani Merkel, odbyła się wielka dyskusja. CDU początkowo zablokowała ustawę o dochodzie obywatelskim w Bundestagu. Przedyskutowano to jeszcze raz. Chodziło tak naprawdę o to, żeby ludzie, którzy dostają te pieniądze, ten Hartz IV w tej chwili, a w przyszłości Bürgergeld, żeby oni szukali pracy, żeby oni całe życie nie byli na tym i żeby tak naprawdę cokolwiek zrobili. W związku z czym dopisane zostało do ustawy rozmaite warunki, które mówią o wspieraniu tych ludzi w szukaniu pracy, żeby jednak szukali, żeby jednak poszli do pracy. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że dotychczas przez całe lata zasiłek Hartz IV był wypłacany, jak już powiedziałem, tym, którzy niespecjalnie chcą pracować. Wszystkie panki, na przykład współczesne niemieckie, których jest pełno na rozmaitych dworcach, szczególnie w wakacje na Sylcie, pobierają ten Hartz IV i nie muszą pracować. Wśród Niemców, no różnie to bywa. Znam ludzi, którzy całe życie przeżyli tak naprawdę na Hartz IV i w sumie jest im dobrze, mają, jak to Niemcy mówią, ganze Zeit der Welt, czyli cały dostępny czas na świecie, żeby zrobić swoje rzeczy, żeby mieć jakieś hobby. Tak czy owak, chodzi o to, że póki było tak jak było, czyli ci, co nie chcieli pracować, czy nie mogli z jakiegoś powodu, czy bardzo im się nie chciało, dostawali ten Hartz IV, to było pół biedy, ale niestety od paru lat rozdają Niemcy jako państwo ten zasiłek również imigrantom. Ten zasiłek dostają imigranci z Bliskiego Wschodu, którzy tutaj od 2015 roku napływają szeroką rzeką, szeroką strugą napływają tutaj do Niemiec. Napływali mocno, później napływali mniej w czasie korony, a w tej chwili ta imigracja znowu się zwiększyła. Do tego doszli imigranci z Ukrainy, którym również przyznano Hartz IV. W związku z czym 50% wszystkich ludzi, którzy otrzymują ten Hartz IV, to są tak naprawdę świeży imigranci. No i w tej chwili trudno jest postawić warunek, że będziecie dostawać to do końca życia. Chodzi o to, żeby oni tu jakoś się osiedlili, żeby jakoś znaleźli robotę, żeby cokolwiek tutaj robili. Ale w gruncie rzeczy może okazać się to nie takie proste, ponieważ ten zasiłek jest tak naprawdę dość wysoki.
Jak już mówiłem, to jest 500 euro w gotówce plus koszty mieszkania. W związku z czym, jeśli mamy na przykład rodzinę czteroosobową, co jest absolutnie normalne w przypadku imigrantów islamskich, to mają tak, 500 plus 500 to jest 1000 euro dostają do ręki, plus dwa razy po 200 euro to jest Kindergeld, czyli polskie 500 plus. W związku z czym mają około 1400, weźmy na to 1500 euro w gotówce i do tego mają opłacone mieszkanie. No to wiecie co, za 1500 euro w gotówce plus opłacone mieszkanie, dla czterech osób takie mieszkanie kosztuje, weźmy na to 1000 euro, to znaczy, że państwo inwestuje w nich miesięcznie około 2,5 tysiąca euro. 2,5 tysiąca euro przy dwóch osobach pracujących na stosunkowo prostych stanowiskach, nie wiem, w sklepie, w magazynie, gdzie zarabia się około 1300 euro miesięcznie, to jest tak naprawdę to samo, co ten Bürgergeld, czyli dochód obywatelski. W związku z czym tym ludziom nie będzie się opłacać iść do pracy. Państwo niemieckie wydaje na zasiłek Hartz4 aktualnie 44 miliardy euro rocznie i ta kwota tak naprawdę będzie rosła. Można przypuszczać, że ci, którzy mają mniejsze mieszkania, teraz będą mieli większe mieszkania do wynajęcia, które będą więcej kosztować i tak naprawdę tego typu zasiłek, który dostają automatycznie imigranci, jest zachętą do imigracji do Niemiec i imigracja do Niemiec będzie rosła. Tym bardziej, że pani Nancy Faeser, nasza minister spraw wewnętrznych, ogłosiła, że według nowego planu koalicji Ampel, koalicji rządzącej, będzie łatwiej uzyskać obywatelstwo niemieckie. Oczywiście obywatelstwo nie jest potrzebne do tego, żeby dostać dochód gwarantowany, dochód obywatelski, ale obywatelstwo też będzie stosunkowo łatwo dostać, nie będzie trzeba zdawać kursu językowego, wiadomości o Niemczech trzeba będzie mieć ograniczone, także jest po prostu uproszczenie całej procedury otrzymania obywatelstwa. 5 lat to jest naprawdę mało, dotychczas trzeba było czekać 8 lat. Także jak to będzie od przyszłego roku, nie wiadomo. Według mnie coraz więcej ludzi nie będzie pracować w Niemczech, bo nie będzie takiej potrzeby, żeby pracować. Tym bardziej, że gospodarka niemiecka się tutaj troszeczkę chwieje, mówi się o deindustrializacji Niemiec, wyjeżdżają fabryki za granicę, są budowane w Stanach Zjednoczonych, są budowane w Chinach. O przemyśle motoryzacyjnym w Niemczech możecie zobaczyć w moim poprzednim filmie, tam opowiadam, że tak naprawdę coś się dzieje tutaj nie tak, a przemysł motoryzacyjny w Niemczech zatrudnia 800 tysięcy ludzi. Strumień imigrantów napływa, z Ukrainy będą napływać również, w związku z czym Jak to będzie, nie wiadomo, ale przypuszczam, że coraz więcej osób będzie otrzymywać dochód obywatelski. A może właśnie o to chodzi. Ciekawe, czy klimaaktywiści, którzy blokują ulice w niemieckich miastach, również pobierają zasiłek Hartz IV. Myślę, że w wielu przypadkach tak jest, no bo na klimaaktywizm trzeba mieć sporo czasu, a jak się chodzi do pracy, do tego czasu się ma, jak wiadomo, troszeczkę mniej. Tak czy owak, klimaaktywiści stali się utrapieniem tutejszych miast. W każdym mieście pojawia się ekipa, która rozsadza się na skrzyżowaniu i blokuje przejazd samochodów. Zwykle w godzinach szczytu ludzie się bardzo denerwują, piekarz jedzie z bułkami do sklepu, ludzie jadą do pracy, nie mogą przejechać i się przyklejają do asfaltu, a niemiecka policja podchodzi do nich bardzo, bardzo delikatnie. Czyli przyjeżdża specjalista powolutku, żeby dzieciaka nie, żeby tego młodego człowieka, nie tylko młodego okazało się, żeby tego klima aktywistę w każdym wieku, broń Boże, nie uszkodzić, tylko oderwać od tego asfaltu w sposób nieuszkodzony. Na przykład pokazywali w telewizji, że francuscy policjanci się w ogóle nie chrzanią. Przychodzą, rach, ciach, ciach, odrywają te ręce, czy ktoś sobie skórę zedrze, czy nie zedrze, to nikogo nie interesuje. Tutaj w Niemczech tak nie jest, tutaj naprawdę bardzo dbają o odcinanie delikatne tych ludzi od ulicy. Klimaaktywiści się bardzo rozjuszyli tutaj w Niemczech i tak naprawdę jest ich już pełno wszędzie, nie tylko na ulicach. Niby są później aresztowani, ale za chwilę są wypuszczani, w związku z czym rozpędzili się całkowicie. Obraz Moneta w galerii został obrzucony ziemniakami pire. Ja w ogóle myślałem, że pęknę ze śmiechu, jak zobaczyłem tych klimaaktywistów, którzy obrzucili tego biednego Moneta. Oni nawiązywali chyba do swoich kolegów we Włoszech, bo tam oblali keczupem, czyli pomidory Włochy, ziemniaki Niemcy. No nie wiem, tak czy owak, obraz Moneta pire, później ci klimaaktywiści wylądowali w naszej sławnej i pięknej, i sławnej na cały świat, budowanej chyba 20 lat Filharmonii w Hamburgu, gdzie wstali z pierwszego rzędu, wskoczyli na scenę ku zadziwieniu orkiestry i przykleili się do barierki, która jest postawiona po to, żeby dyrygent nie spadł ze sceny. No okazało się, że ta barierka jest łatwo demontowalna, w związku z czym z całą barierką przyklejonych klimaaktywistów wyprowadzono z sali przy aplauzie publiczności. Także klima klimą, wszyscy tutaj Niemcy popierają klimat, że trzeba dbać o klimat, trzeba dbać o to, żeby za dużo gazów cieplarnianych i innych CO2 nie emitować, ale jak w Filharmonii, no to cieszymy się, że klimaaktywistów tak naprawdę z Filharmonii wyprowadzono.
Ale to nie wszystko. Podczas jednej z blokad ulic miał miejsce wypadek. Ciężarówka najechała na rowerzystkę. Rowerzystki nie można było wyciągnąć spod tej ciężarówki i ze względu na korek spowodowany blokadą ulicy przez aktywistów klimatycznych nie dojechała na czas straż pożarna, żeby podnieść tą ciężarówkę, w związku z czym ta rowerzystka doznała ran i umarła w szpitalu. No niestety tak to jest, ktoś stracił życie, ale komentarze klimaaktywistów głównie na Twitterze były szokujące. Mówiono to shit happens, nie? Może się zdarzyć, ale klimat i to, co walczymy, jest tak naprawdę ważniejsze i tak naprawdę dużo ważniejsze niż jakiś tam wypadek. To było powodem debaty, która powstała mniej więcej tydzień, 2 tygodnie temu, czy tak może być, czy tak nie może być, co jest ważniejsze, klimatyzm czy bezpieczeństwo ludzi, co jest ważniejsze, klimatyzm czy demokracja, ponieważ zarzucano klimaaktywistom, że większość Niemców jednak nie popiera tych protestów w takiej formie. Popiera klimat, ale nie popiera protestów w takiej formie. I tu wypowiedziała się pani Luisa Neubauer. Pani Luisa Neubauer to jest najmłodsza, dwudziestoparoletnia posłanka do Bundestagu, która zasłynęła mniej więcej rok temu, jak krzyczała z trybuny Bundestagu, że ja chcę swoją wolność z powrotem, proszę zaszczepić absolutnie wszystkich, jestem za ogólnym obowiązkiem zaszczepienia się wszystkich ludzi, nie? Obowiązek szczepienia nie wszedł. Zrobiłem o tym film mniej więcej rok temu, jak ktoś chce, może odkopać w moich starszych filmach, jest naprawdę ciekawe, co się wtedy działo w Bundestagu i w ogóle co się jeszcze rok temu w sprawie koronowo-szczepiennej działo tak naprawdę tutaj w Niemczech. Ale wracając do tematu, więc pani Luiza w wywiadzie powiedziała tak, że klimat jest tak ważny, że jeśli mam wybierać pomiędzy klimatem a demokracją, to ja jestem za klimatem. Demokracja i sposób, w jaki rządzimy naszym państwem i w jakim w naszej zachodniej kulturze przywykliśmy rządzić i podejmować rozmaite decyzje, które dotyczą większości obywateli, jest w tej chwili nieistotny, ponieważ istotne jest to, że my w tej chwili walczymy o klimat. Klimat jest dużo ważniejszy od tego, w jaki sposób rządzimy, od naszej kultury i od naszej demokracji. Także ci klimaaktywiści są bardzo, bardzo zorganizowani i bardzo, powiedziałbym, ekstremalni w swoim myśleniu. Doszło do tego, że mniej więcej parę dni temu zostało zablokowane lotnisko w Berlinie. Nowe lotnisko w Berlinie zostało zablokowane, ponieważ klimaaktywiści przykleili się do pasa startowego. Przykleili się, jak się przykleili, przyklejali się do rozmaitych innych rzeczy, także nic z tym dziwnego, że półtorej godziny nie mogły lądować ani startować samoloty. Ciekawe jest to, jak działa bezpieczeństwo takiego lotniska. No przecież na lotnisko dostać się na pas startowy, no to nie jest tak łatwo, ale skoro trojgu klimaaktywistom udało się dostać na pas startowy, tam się przykleić i wstrzymać ruch samolotów, To coś jest nie tak. To w momencie, kiedy ktoś tam przyjdzie, jakiś terrorysta z bombą, to również się dostanie. Także władze lotniska mówiły, że jest wszystko ok, wszystko mamy pod kontrolą, ale szczerze mówiąc, to ja nie do końca sądzę, że oni mają tam wszystko pod kontrolą. Odkąd policja po akcjach przyklejania zaczęła tych klimaaktywistów aresztować, okazało się, że tak naprawdę to są ci sami ludzie. Bild nawet publikuje, co w Niemczech jest niezwykłe, imiona i nazwiska ze zdjęciami tych ludzi. Dowiadujemy się, że główna ekipa to jest czterech młodych mężczyzn i jedna kobieta, transkobieta, czyli kiedyś był to również mężczyzną, czy tam kiedyś była również mężczyzną, i oni tak naprawdę są odpowiedzialni za większość tych akcji klimatycznych, które odbywają się tutaj w Niemczech. Swoją drogą, walka z dziełami sztuki wydaje mi się co najmniej dziwna. Ja rozumiem, że oni chcą pokazać, że klimat, walący się klimat, ocieplenie i nie wiadomo co jeszcze jest ważniejsze od jakiegoś tam Moneta czy jakiegoś tam Picassa, ale jest to, jakby nie patrzeć, niszczenie naszego dziedzictwa kulturowego. Przypomniało mi się, jak wiele lat temu w Afganistanie talibowie rządzący wtedy, czy też walczący wtedy, wysadzili dwa posągi Buddy, ponieważ nie zgadzały się z islamem. I te posągi Buddy, które były absolutnie najcenniejszym zabytkiem Afganistanu, zostały wysadzone tak naprawdę z powodów ideologicznych. Islam nie zgadza się z buddyzmem sprzed kilku tysięcy lat, w związku z czym wysadzimy zabytki. I mniej więcej to samo dzieje się w tej chwili z klimaktywistami. My tutaj walczymy o CO2, żeby go mniej było w powietrzu, w związku z czym zniszczymy Moneta, Leonarda da Vinci, Michała Anioła, Picassa i nie wiadomo kogo jeszcze. Tamarę Łempicką może. Równolegle z dyskusją o klimacie, klimaaktywistach, przyklejaniu się, odklejaniu, blokowaniu i nie wiadomo czym jeszcze, odbyła się gigantyczna, ale naprawdę zakrojona na absolutnie wszystkie media dyskusja tutaj w Niemczech o to, czy pan Manuel Neuer, kapitan reprezentacji niemieckiej na Mistrzostwa Świata w Katarze, może założyć na rękę opaskę z napisem One Love i jeszcze do tego jest serduszko w kolorach tęczy. Jest to opaska antydyskryminacyjna, gdzie pan Neuer chciał zaprezentować całemu światu, że popiera społeczność LGBT i że jest przeciwko dyskryminacji tych ludzi, szczególnie w krajach arabskich, w których, jak wiadomo, homoseksualizm, no, nie jest specjalnie dobrze widziany. Dyskusja się toczyła, czy sam Neuer to ma mieć, czy mają inni mieć te opaski na rękach. I w końcu FIFA ogłosiła, że nikt nie może mieć, ponieważ jest zakaz tego typu demonstracji na stadionach w Katarze. W związku z czym rozpoczęła się wielka dyskusja, czy FIFA w ogóle może nam, Niemcom, naszej drużynie zabronić demonstrowania swoich poglądów, które przecież są słuszne, nawet jeśli Katarczycy w Katarze się z nimi nie do końca zgadzają. Efekt tego wszystkiego był taki, że drużyna niemiecka wystąpiła bez opasek, pan Neuer wystąpił bez opaski, za to podczas robienia zdjęcia przed pierwszym meczem z Japonią zasłonili sobie usta w ten sposób, że nie mogą, jako symbol tego, że nie mogą wygłaszać swoich słusznych, jakby nie patrzeć, antydyskryminacyjnych haseł, że FIFA zamyka im usta. Ale na szczęście przedstawicielka ruchu niemieckiego antydyskryminacyjnego, pani Nancy Faeser, tutejsza minister spraw wewnętrznych, na trybunach w Katarze miała na ręku właśnie tą opaskę z napisem One Love i serduszkiem w barwach tęczy. Niestety Niemcy pierwszy mecz z Japonią przegrali, w związku z czym było śmiechu co niemiara. TikToki zalały się zdjęciami Japończyków, którzy trzymają rękę na ustach, naśladując Niemców i tak naprawdę się z nich śmieją, że przegrali z Japonią. Był to naprawdę bardzo duży cios dla tutejszej drużyny i dla tutejszych fanów. To jest, w Niemczech to piłka nożna jest absolutnie bardzo ważna. Tutaj na czas meczu zamiera życie. I po prostu w naszej cichej dzielnicy, gdzie nic nie jeździ i nic nie słychać za oknem, tak naprawdę w momencie, kiedy pada gol dla Niemców, to słychać takie uuu, czyli ludzie siedzą w domach i jakby nie patrzeć, te mecze cały czas oglądają. W związku z niniejszym to było bardzo, bardzo przykre doświadczenie dla Niemców, a podczas drugiego meczu, meczu z Hiszpanią, Niemcy już nie zasłaniali sobie ust, ale pan Neuer wyszedł z opaską, ale zrobił sobie taką fałdę na rękawie koszulki sportowej, żeby tej opaski nie było widać, żeby widać było tylko, że ją ma. Także w ten sposób wystąpił, ale podczas tego meczu Katarczycy wystąpili z protestem na trybunach. Trzymali ręce znowu w geście niemieckim w ten sposób i trzymali zdjęcia piłkarza niemieckiego pana Özila, który z jakiegoś powodu nieznanego prasie, są tylko domysły, nie wystąpił na Mistrzostwach Świata. W mediach niemieckich też były inne głosy, że jakże to, jedziemy do Kataru, to powinniśmy szanować ich kulturę, jeśli oni tam nie za bardzo przepadają za homoseksualistami, to nie powinniśmy się tam im wciskać. Jak islam przyjeżdża do nas, to chcemy, żeby oni zaakceptowali naszą kulturę. To, czy akceptują, czy nie akceptują, to jest zupełnie inna sprawa, ale w sumie może tego typu myślenie jest prostsze.
Niewątpliwie ten tygiel kulturowy, to mieszanie się kultur, które mamy tutaj w Europie, jest również wyzwaniem na arenie międzynarodowej. O ile przyzwyczailiśmy się do naszych muzułmanów tutaj w Europie, już podzieliliśmy Niemcy, islam należy również do Niemiec, jak to mówiła pani Merkel, to w momencie, kiedy wyjeżdżamy tam, to jest pytanie, czy mamy szanować tamtą kulturę jako odrębną, czy też traktować ją dokładnie w ten sam sposób, w jaki traktujemy islam tutaj. To jest cała masa pytań i tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę pójdzie w świat i jak to będzie w najbliższym czasie. A wracając do drużyny niemieckiej i do Mistrzostw Świata, mamy w drużynie niemieckiej dwóch naszych, jak już mówiłem na Twitterze, czyli pana Musiałę. Pan Musiała jest synem Nigeryjczyka i Niemki polskiego pochodzenia i ma, jak widać, polskie nazwisko, nazywa się Musiała. Tutaj w Niemczech o tym nie wiedzą. Ja z kolegą z pracy przeprowadziłem długą dyskusję, czy on jest Musiała, czy on jest Musiala, jak tutaj mówią, a tamten się upierał, że to nie jest żaden Musiała, bo tutaj nie ma tej waszej śmiesznej litery L przecięte jeszcze drugą kreseczką, tylko to jest Musiala. Ale okazało się, Wikipedia powiedziała, że on jest jednak Musiała, bo ma nazwisko po matce. Drugi nasz w drużynie niemieckiej to jest pan Goretzka. Pan Goretzka również ma przodków w Polsce. Jego dziadkowie pochodzili z Polski i nazywali się najprawdopodobniej Góreccy, czyli on jest tak naprawdę Górecki, a nie Górecka, no ale tak to bywa. Nosi akurat żeńską odmianę polskiego nazwiska Górecki. Tak to bywa, tu w Niemczech jest to dość częste, że polskie nazwiska noszone przez mężczyzn mają a na końcu. Także Musiała i Górecki grają i dobrze, że grają, pod wodzą i wiecie co? Ja wiem, że to dla pana trenera drużyny niemieckiej jest trochę krzywdzący, ale jak ja usłyszałem, że trenerem drużyny niemieckiej jest pan Flick, to natychmiast miałem skojarzenia z serialem Alo Alo i panem Flickiem, który tam występuje w jednej z głównych ról. Tak to jest. No niestety, jak się ktoś nazywa Flick, to tak już będzie. Pamiętacie Alo Alo? Ale ogólnie zbliżają się święta, w Niemczech jest już spokojniej, wszyscy jeżdżą na jarmarki bożonarodzeniowe, tutaj jarmarki są praktycznie w każdym mieście i ludzie czują się w obowiązku przed świętami odwiedzić jak największą ilość jarmarków, także tutaj Stuttgartczycy na przykład to nie tylko w Stuttgarcie idą na jarmark i z powrotem, tylko co tydzień albo nawet w tygodniu jeżdżą na rozmaite jarmarki bożonarodzeniowe. Te jarmarki bożonarodzeniowe w Niemczech polegają głównie na Piciu Glühwein, czyli ciepłego wina grzanego i jedzeniu wszystkiego, co tam jest możliwe. W ogóle tego typu imprezy w Niemczech, jarmarki są oparte tak naprawdę o gastronomię. Niemcy uwielbiają się gościć, uwielbiają jeść na mieście, na jarmarkach, pić Glühwein, pić piwo, wszystko co tylko można. Także od mniej więcej tygodnia jarmarki w każdym mieście. Myśmy też byli na weekend na średniowiecznym jarmarku bożonarodzeniowym w Esslingen, tutaj pod Stuttgartem, a w przyszłym tygodniu pójdziemy na jarmark bożonarodzeniowy w Stuttgarcie. Wezmę kamerę, skameruję, opowiem wam, jak jarmark bożonarodzeniowy tutaj w Niemczech wygląda. Listek Elf ze Stuttgartu, nie martwcie się, wszystko to są wydarzenia, tylko w tej chwili w listopadzie będzie lepiej, chyba że nie będzie, miejmy nadzieję, że będzie lepiej i wszystko będzie się działo odpowiednio na naszą korzyść i będzie nam lepiej niż w przeszłości. Chyba sam w to nie wierzę, ale tak będzie. Na razie, Listek Elf ze Stuttgartu, cześć.